Hej, Jacek i Darek. Oto trzy najważniejsze ćwiczenia, jeżeli masz ból promieniujący od kręgosłupa do nogi, masz objawy rwy kulszowej. Zapraszamy. Pierwsza aktywność jest to pozycja sfinksa. Kładziemy się na brzuchu. Podginamy nasze ręce w stawach łokciowych, dajemy je pod siebie i po prostu leżymy w tej pozycji. Ta pozycja powinna przynosić ulgę w Twoim bólu, bólu promieniującym do nogi. W samym kręgosłupie możesz odczuwać pewne restrykcje, pewne dyskomforty, nawet pewien mały ból, ale najważniejsze, aby ból, który promieniuje do nogi, ustawał, zmniejszał się. Jest mnóstwo wariacji tego ćwiczenia. Można robić tą samą pozycję, gdzie nogi są ustawione jeszcze na piłce. Można też robić takie push-upy, czyli taką pozycję foczki, gdzie będziemy się wypychać naszymi rękoma do wyższej pozycji, tak ją nazwę. Pamiętaj, aby w tym ćwiczeniu przede wszystkim patrzeć na objawy, które promieniują do nogi. One mają ustępować. Podstawową pozycję sfinksa rób sobie przez 2-3 minutki. Jeżeli przynosi Ci to ewidentnie ulgę, to rób to nawet 5-6 razy dziennie. Druga aktywność, bardzo znane ćwiczenie, które nosi nazwę ptak, pies, bird dog. Podstawowo musisz być w pozycji czworaczej i unosisz na przeciwległe kończyny. Lewą rękę, prawą nogę i później prawą rękę, lewą nogę. I tutaj przede wszystkim ta sama zasada. Podczas tego ćwiczenia i po tym ćwiczeniu Twoje dolegliwości promieniujące do nogi mają ustawać, ustępować. Ile tego robić? Około 2-3 serii. Po 12 powtórzeń mamy 6 na skos. Dobrze by było utrzymać się przez 3 sekundy podczas każdego powtórzenia. Trzecią aktywność podzielę na dwa ćwiczenia, dwa warianty. Wszystko w zależności od Twojego stanu zdrowia i czy będziesz mógł, mogła wykonać jeden bądź drugi wariant. Pierwszy wariant, ten łatwiejszy, połóż się na plecach. Twoje nogi będą zgięte w stawach kolanowych i w stawach biodrowych. I tutaj podstawowo przekręcamy, przekładamy nasze nogi na boki, przede wszystkim w komfortowych dla Ciebie zakresach ruchu. Nie musisz robić tak jak ja, od jednego do drugiego boku w pełni, rób tyle, ile Twój ból, Twoje dolegliwości Ci pozwalają. W tym ćwiczeniu naszym celem nie jest redukcja bólu, który promieniuje do nogi, choć super jakby tak było, tylko rozruszanie Twoich struktur, Twoich mięśni, Twoich stawów, Twojego kręgosłupa. I to ćwiczenie wykonuj często po długim bezruchu. Najlepiej właśnie robić je w takiej formie z lekkim przytrzymaniem, czyli idź do jednej strony, przytrzymaj 2-3 sekundy, idź do drugiej strony 2-3 sekundy. Jeżeli to ćwiczenie jest dla Ciebie bezbolesne, rób około 2 serii, po 20 powtórzeń z tym 3-sekundowym przytrzymaniem. Drugi wariant, połóż się na boku, obojętnie na którym będziesz robić i tak oba. Jedną nogę zegnij i złap za pomocą swojej ręki.
Drugą ręką przekładaj się w przeciwstawną stronę całym tułowiem, tak aby rozciągnąć swoje mięśnie przykręgosłupowe i mięśnie pośladkowe. To ćwiczenie może powodować pewne objawy i tego byśmy nie chcieli. Tak już powiedziałem, ono jest świetnym ćwiczeniem i pokazywaliśmy różne warianty, różne opcje tego ćwiczenia w osobnym filmiku, do którego zaproszę w karcie u góry. Tam są różne, bardziej zaawansowane wersje. Ale podstawowo, jeżeli ta wersja z jedną nogą zgiętą dla Ciebie będzie niezbyt przyjemna, zbyt intensywna, możesz spróbować i robić to z obiema zgiętymi, wtedy przekładać się w drugą stronę, czyli leżysz w takiej pozycji czwórkowej, takiej pozycji embrionalnej, dopiero przekładasz tułów znowu w komfortowych dla Ciebie zakresach ruchu. Utrzymuj to rozciąganie przez 30-40 sekund i zrób trzykrotnie na stronę. Te trzy aktywności kierowane są dla wszystkich tych, którzy mają promieniowanie od kręgosłupa do nogi, są zdiagnozowani i przede wszystkim dla tych, którym przynosi ulgę, jak prostują się, wyginają do tyłu, leżą na brzuchu. Pamiętaj, że w stanie ostrym, jeżeli dopiero co cię złapało, bądź wczoraj cię złapało i boli bardzo, w takim stanie lepiej znaleźć jedną aktywność, jedno ćwiczenie, jedną pozycję, którą przynosi ulgę, przede wszystkim na ból promieniujący i wykonywać tylko ją 6, 7, 8, 10, 12 razy dziennie cały czas. Więc jeżeli z tych aktywności, które właśnie widziałeś, widziałaś, jedno będzie rewelacyjne, to stosuj tylko to. Tamte odstaw, do tamtego wrócisz. Ale najważniejsze, żeby wyjść z tego stanu ostrego, wyjść i zrobić tak zwaną centralizację bólu. Czyli naszym celem, twoim celem jest, aby ból z nogi wyszedł i został tylko w kręgosłupie. On może być w kręgosłupie nawet 2-3 razy mocniejszy. I to jest właśnie definicja tej centralizacji. Najważniejsze, żeby nie promieniowało. Jeżeli żadne z tych ćwiczeń nie daje ci tej ulgi, to nagraliśmy osobny materiał, gdzie było 100 ćwiczeń na kręgosłup lędźwiowy. Tam na pewno znajdziesz coś dla siebie. Metodą prób i błędów znajdź po prostu daną aktywność, daną pozycję, która przynosi ci ulgę i tłucz kilka, kilkanaście razy dziennie. Link do tego materiału zostawię w karcie u góry. Na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, z Dariuszem wszystko było jasno przekazane, widoczne, a przede wszystkim mamy nadzieję, że te trzy proste ćwiczenia przyniosą ulgę w Twoich dolegliwościach, przyniosą ulgę w Twoim promieniowaniu, stawią Cię szybko na nogi. Na końcu tego materiału zostawimy dwie sugestie innych filmików z naszego kanału o tematyce rwy kulszowej, bólu kręgosłupa lędźwiowego. Kłaniamy się, pozdrawiamy, życząc dużo ćwiczeń, mało bólu. Do zobaczenia.